Cześć, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mikrodermabrazja skoro świt z samego rana. Czy to dobry pomysł? Ja już po swoich doświadczeniach wiem, że tak. A dlaczego? Dlatego, że skóra wtedy się mniej wyświeca, bo jest oczyszczona dokładnie. Martwy naskórek, który nie przepuszcza niczego do naszej skóry, zostaje złuszczony, więc nasza skóra jest dużo zdrowsza i sebum nie wydziela się tak intensywnie. Dlatego ja dzisiaj proponuję Wam mikrodermabrazję. Ja już buźkę umyłam i na taką wilgotną buźkę nakładamy peeling z mikrodermabrazji. To jest taki zestawik. Jak mnie obserwujecie, to wiecie. Ja uwielbiam ten zabieg. Ten zabieg doprowadził moją skórę, że tak powiem, też do porządku ze względu na liczne zaskórniki. A dzięki takiemu regularnemu stosowaniu mikrodermabrazji właśnie ścieramy ten martwy naskórek, odkrywamy ten zdrowy i zaskórniki nie powstają, bo jeżeli buźka jest oczyszczana regularnie i to w dobry sposób, to właśnie nie nagramadzają nam się te zaskórniki. Taki peeling wystarczy około minutki wykonywać. To jest taki drobniutki piaseczek. To są drobinki korundu. Korund jest jednym z najtwardszych minerałów. Twardszy jest tylko diament. Więc jest to bardzo wytrzymały produkt, który fajnie nam właśnie tutaj złuszcza ten nasz martwy naskórek. I tu, gdzie te zaskórniki nam powstają, właśnie dobrze oczyszczamy. I na przykład fajnie jest wykonać mikrodermabrazję wieczorem, jeśli chcemy wykonywać sobie maseczki następnego dnia. Dlatego, że jeżeli nie mamy nieoczyszczoną, złuszczoną skórę i na to nakładamy maseczki, to one będą działały, ale to nie będzie takie pełne, stuprocentowe działanie. A że ja dzisiaj wieczorem planuję sobie nałożyć maseczki, to złuszczam się rano. Maseczki też powinno się wykonywać rano, ale ja rano nigdy, nigdy nie mam czasu. Rzadko się zdarza, najczęściej w weekendy. Wtedy do sprzątania nakładam sobie maseczkę.
A dzisiaj zaplanowałam sobie wieczór z maseczką. Ta buźka robi się zaczerwieniona. Mikrodermabrazję generalnie mogą stosować wszyscy, ale należy pamiętać o tym, żeby wykonywać ją delikatnie przy skórach, które są płytko, mają naczynka płytką osadzone, <laughs> płytko unaczyniona skóra. Jeśli mamy trądzik, no to raczej nie, żeby tego nie rozdrapać, nie roznieść. Jeśli mamy delikatną skórę, no to po prostu nacisk, który wywołujemy na naszą skórę, musi być dużo mniejszy. A tak to raczej nie ma żadnych przeciwwskazań. Właśnie tylko przy trądziku, żeby po prostu tego nie rozsiewać na całą buźkę. I pamiętajmy, żeby dobrze oczyścić po peelingu buźkę, z tego względu, że te drobinki są naprawdę malutkie i mogą nam podrażnić skórę, jak będziemy nakładać kremy. Ja mam, widzicie, i to wcale dużo czasu nie zajmuje, bo minutkę sobie peelingujemy. Teraz osuszamy i lecimy z kremikami, tak jak wczoraj. Tak jak wczoraj, więc to już jest chwila, moment i mamy poranną pielęgnację wykonaną. Ja dzisiaj specjalnie troszeczkę wcześniej wstałam, żeby właśnie mieć te 5 minutek dzisiaj więcej. A zauważyłam, że nawet <laughs> jeżeli budzik przesuwam i robię sobie te drzemki, to jak wstanę i tak czuję się tak samo, jakbym wstała 5 minut wcześniej, więc stwierdziłam, że to jest w sumie bez sensu. Ok, i na tak oczyszczoną buźkę oczywiście trzeba wykonać nawilżenie, stonizowanie, czyli płyn odświeżająco-nawilżający z kwasem hialuronowym. Nalewamy na dłonie i buźkę otulamy. Otulamy tą naszą piękną buźkę. Teraz jest właśnie ten moment, kiedy możemy ją podotykać, ukochać i cieszyć się fantastycznym zapachem tego płynu. <laughs> Buźka jest mięciutka. Z tego względu, że całe zanieczyszczenie, cały ten martwy naskórek został teraz właśnie ściągnięty. Dlatego to jest bardzo fajny efekt. Ja uwielbiam dotykać buźkę po mikrodermabrazji. Ona jest tak mięciutka, tak przyjemna w dotyku, że się chce ją dotykać. Tutaj mamy kremik pod oko. Cyk, cyk. I lecimy. Kolejny produkt. Pamiętajmy, że nakładamy na kości jarzmowej. Nie ma sensu nakładać tego bliżej.
tylko właśnie tu na okolicy oka, a nie bezpośrednio pod okiem, bo może nam krem wymigrować zbyt daleko i podrażnić nam oko. Szukam boostera. Oczywiście u mnie booster z witaminą C to jest moje trzecie opakowanie. Ja jestem zakochana w tym produkcie. Moja skóra nie ma zaskórników. Zmarszczki się wypłycają, moja skóra jest promienniejsza, wygląda dużo zdrowiej. I właśnie te krosty, które mi wychodziły często, przestały mi też wychodzić. Witamina C nie bez powodu mówi się, że to jest kapsuła młodości. Jeszcze kilka kropelek na szyjkę. O. Bardzo lubię, bardzo lubię tego boosterka właśnie ze względu i fajna konsystencja, a to co robi, to jest po prostu tego potrzebuje moja skóra. Bardzo się cieszę, że jestem w Mary Kay i mogę właśnie te wszystkie nowości testować i mieć generalnie w domu wszystko, bo kiedy cokolwiek się dzieje, to ja wszystko mam pod ręką. A nasza skóra, szczególnie właśnie skóra kobiet, w różnych fazach cyklu potrzebuje różnej pielęgnacji, bo to, że ona dzisiaj jest sucha, to nie znaczy, że za 2-3 dni też taka będzie, bo może akurat nadchodzą te dni i wtedy nasz organizm pracuje inaczej, a może jesteśmy akurat po i wtedy ta skóra się bardziej wyświeca. Także każda faza cyklu... Ojej, nie to serum nałożyłam. Teraz serum i booster poleciały naprawdę głęboko, bo ja miałam nałożyć oczywiście serum domykające pory. Więc ja sobie te pory podomykam tutaj w tej części i dołożę to serum. Oczywiście tak nie powinno być, no ale teraz jest pielęgnacja na bogato. Na bogato. I właśnie jeśli masz rozszerzone pory, to serum jest fantastyczne, na przykład pod makijaż, żeby się nam podkład nie rolował.
O. I na to wszystko. I na to wszystko krem na dzień, ale z SPF-em, SPF 30. To jest taki miejski filtr, który zabezpiecza, to jest UVA, czyli zabezpiecza nas nie tylko przed słońcem, ale też właśnie przed światłem niebieskim, zanieczyszczeniami, a zimą też lata ich sporo w powietrzu, bo przecież kopciuchy zostały, w piecach się pali, samochody jeżdżą i kopcą. <laughs> Dlatego trzeba się chronić przed tymi zanieczyszczeniami, żeby nie przenikały w głąb naszej skóry. Dlatego ten SPF jest nie tylko na słońce, ale właśnie przede wszystkim przed światłem niebieskim, a właśnie telefony, komputery, laptopy, no wszystko, wszystko co ma ekran, wydziela to światło, więc żeby unikać, stosujmy filtry, żeby nasza skóra nie miała przebarwień. To właśnie jest dobry sposób. Dobry sposób. Skóra nam za kilka lat podziękuje, bądź kilkanaście. Ja kiedyś nie stosowałam w ogóle, opalałam się bez filtrów, a teraz wiem, że był to błąd, ale kondycja mojej skóry jest naprawiona i mam nadzieję, że będzie jeszcze lepsza i te moje zmarszczki i te moje kropeczki też poznikają, ale właśnie ja jeszcze tutaj boosterek ten zużyję i wtedy myślę, że przerzucimy się na booster z nowości, który właśnie działa na przebarwienia i zobaczymy, jak sobie poradzi z tymi moimi takimi drobnymi plamkami. Także życzę Wam cudownego dnia. Dziękuję, że byliście, bo tu widziałam te oczka, co były, były, były. Także dziękuję, że zaglądacie i dziękuję za wiadomości, że cieszycie się, że wróciłam i będę tutaj do Was opowiadać. Bardzo mi miło, bardzo mi miło, że tęskniliście. I tak nieskromnie powiem, dzięki Wam tutaj jestem i wróciłam. Także dziękuję Wam serdecznie i życzę cudownego dnia. Pa!